Cześć, tu Kasia.
I Bronek z Centrum Nauki Kopernik.
Jeżeli zgubiliście ostatnio coś metalowego, na przykład taki oto breloczek,
Albo może nóż.
a może nawet kluczyki.
Albo po prostu chcecie pobawić się w poszukiwaczy skarbów, a na co dzień używacie smartfona, to ten film jest właśnie dla Was.
My użyjemy smartfona firmy Samsung, która jest naszym partnerem strategicznym już od 10 lat. Cewka wykrywacza wytwarza pole elektromagnetyczne, które przenika do gruntu i powoduje wzbudzenie własnego pola elektromagnetycznego przez przedmioty znajdujące się w zasięgu wykrywacza. Jako potwierdzenie wykrycia metalowego przedmiotu dostajemy najczęściej sygnał dźwiękowy. Ziemia wytwarza swoje własne pole magnetyczne, a metalowe przedmioty czy magnesy, których będziemy szukać za pomocą smartfonu, zaburzają to pole i z podstawowego poziomu 50 mikrotesli w Polsce może ono sięgać wielkość nawet kilkuset mikrotesli. Jednostka ta służy do określenia wartości naturalnego pola magnetycznego Ziemi. Jednym z podstawowych czujników na wyposażeniu współczesnych smartfonów jest magnetometr, czyli przyrząd do pomiaru pola magnetycznego. Na co dzień pomaga nam w korzystaniu z map w smartfonie i wskazuje na mapie kierunek, w którym poruszamy się np. jadąc samochodem. Teraz jednak wykorzystajmy go w innym celu. Na pewno łatwo znajdziecie aplikacje, które pomogą Wam w przemianie smartfonu w wykrywacz.
Za pomocą selfie sticka albo sznurka możemy rozpocząć nasze poszukiwania. Możemy szukać albo zaginionych artefaktów, albo specjalnie w tym celu zakopanych przedmiotów codziennego użytku, takich jak klucz francuski, który gdzieś mi tutaj zaginął. Takie metalowe przedmioty jak klucz francuski powinny wywoływać raczej niewielkie zaburzenia pola magnetycznego, ale mimo wszystko być może uda mi się go znaleźć. O, coś tutaj. O, chyba w tym miejscu. I jest. Proszę bardzo, udało mi się odnaleźć klucz francuski. Możecie też pobawić się magnesami. Na przykład magnes neodymowy powinien wywołać bardzo silne zaburzenia pola magnetycznego, więc będzie go bardzo łatwo znaleźć. Ja gdzieś tutaj zakopałem magnes od szafki kuchennej. Zaraz go uda mi się znaleźć, być może. O. No tak, powoduje bardzo silne zaburzenia, więc chyba go mam. Jest. Dokładnie w tym miejscu magnes od szafki. Także udanej zabawy, powodzenia!
To co, na koniec wypada nam życzyć Wam powodzenia w poszukiwaniach, nawet w deszczu.
Trzymajcie się zdrowo. Do zobaczenia.
I cześć!